Cześć wszystkim, z tej strony Marta i witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj specjalnie dla iStudies pokażę Wam, jak zrobić własną czcionkę na iPadzie i dodać ją do GoodNotes, co pozwoli nam na pisanie na klawiaturze naszym własnym pismem. Uważam to za mega świetną sprawę, ponieważ są czasami rzeczy, które warto mieć w swoich zeszytach i swoich notatkach, ale nie do końca mamy chęć czy nawet czas, żeby je zapisać odręcznie, więc właśnie dodanie własnej czcionki z naszego pisma otwiera nam wiele możliwości i ułatwia nam życie. Więc w paru prostych krokach pokażę Wam, jak to zrobić. Jesteśmy na naszym iPadzie, wchodzimy w wyszukiwarkę i otwieramy stronę Calligraph. Tworzymy bezpłatne konto i gdy już je stworzymy, klikamy Start Up. Wyświetla nam się taka strona i żeby stworzyć wasz wzór na naszą czcionkę, klikamy Create a Template. Wyświetla nam się zestaw znaków, jest to zestaw podstawowy. Możemy go oczywiście uzupełnić o dowolne znaki, jakie chcemy, więc jeżeli czegoś nam tutaj brakuje, czego korzystamy na co dzień na klawiaturze, możemy to na spokojnie dodać do naszego wzoru. Ja dzisiaj na rzecz odcinka wykorzystam ten podstawowy, żeby nie zajmował za dużo czasu. Jeżeli nam wzór odpowiada, klikamy Download Template i ważne, żeby wybrać w PDF-ie. Dodatkowo klikamy Characters as a Background, co pozwoli nam rozpoznać, w którym miejscu napisać jaką literę. Dzięki temu też poznamy mniej więcej, jaką zrobić wielkość znaku i po prostu ułatwi nam to tworzenie naszej czcionki. Jeżeli wszystko się zgadza, klikamy Download i gdy wszystko się załaduje, klikamy Calligraph Template PDF. Wyświetla nam się tutaj właśnie nasz wzór, na którym będziemy pracować. Możemy go otworzyć właśnie w naszym GoodNotes, a jeżeli nie posiadamy GoodNotes, możemy otworzyć go w notatkach i uzupełnić sobie go w notatkach lub po prostu w galerii, używając Apple Pencil. Ja wykorzystam GoodNotes, więc klikamy Open in GoodNotes i Import as a New Document. Wyświetla nam się nasz cały plik i teraz rzecz, którą musimy wykonać, to za pomocą rysika napisać wszystkie znaki, które są tutaj na szaro widoczne. Muszą być one mniej więcej w tym miejscu, w którym są. Możemy je napisać oczywiście gdzieś indziej, ale trzeba liczyć się z tym, że odległość między znakami może się przez to zmienić, bo one są narysowane w takim miejscu, żeby właśnie ta odległość była zachowana równo. Oczywiście nie musimy iść po tych liniach, piszemy własnym pismem, tylko żeby zachować po prostu te wymiary i odległości. Więc teraz zabieramy się za pisanie.
Gdy wypełnimy nasze wszystkie znaki i wzór jest gotowy, klikamy Udostępnij i Export this page. Pobieramy go w formacie PDF i zapisujemy w miejscu, żeby go nie szukać. Ja go zapiszę w folderze iStudies. Zapisujemy i wracamy na stronę Calligraphr. Gdy mamy już gotowy wzór, klikamy My Fonts i klikamy Upload Template. Wybieramy plik, możemy wybrać albo zdjęcie, albo właśnie plik. Szukamy naszego wzoru i klikamy Upload Template. Gdy się załaduje, wyświetla nam się nasz wzór i klikamy Add Characters to your font. I tak wygląda właśnie nasz gotowy wzór. Możemy go sobie oczywiście edytować, zmienić jego nazwę, odległość między literami, wielkość fontu oraz odległość między słowami. Ja zostawię takie, jakie są tutaj wyznaczone. Klikamy Save i teraz klikamy Build Font. Możemy go sobie oczywiście nazwać. Na rzecz odcinka nazwę go iStudies i klikamy Build. Pojawia nam się podgląd, jak nasza czcionka wygląda. Możemy ją sobie powiększyć, żeby lepiej jej się przyjrzeć. Jeżeli wszystko jest ok, możemy sobie też porównać wielkości, jak u nas to wyszło. I jeżeli wszystko jest w porządku, klikamy nazwę z końcówką TTF i klikamy Download. Gdy nam się pobierze, przerzucamy nasz plik do folderu, żeby łatwo móc go odnaleźć. Kolejną czynnością, którą musimy wykonać, jest wejście w aplikację iFont. Klikamy w prawym górnym rogu w plik z plusikiem i szukamy naszego pliku. Mój jest w iStudies. Wybieramy nasz plik i klikamy Open. Wyświetla się nasz font, który wygląda w ten sposób i teraz, żeby go zainstalować, trzeba kliknąć Install. Klikamy Allow i Close. Teraz zgodnie z instrukcją trzeba przejść do ustawień i dodać nasz font do systemu, co właśnie zrobimy. Więc wchodzimy w ustawienia. Następnie, jeżeli osoby mają anglojęzyczny tablet, to będą od razu wiedziały. Klikamy VPN and Device Management i wybieramy nasz font, czyli iStudies. Klikamy Install, podajemy nasze hasło I następnie install i install. No i gotowe, mamy dodany nasz font. Więc po wejściu do na przykład aplikacji GoodNotes wybieramy tryb pisania i szukamy naszego fontu po nazwie iStudies. I mamy dodaną naszą czcionkę. Jeżeli chcemy, żeby to była nasza główna czcionka, wystarczy kliknąć T z serduszkiem, żeby to była nasza czcionka defaultowa. Będziemy z automatu pisać naszym pismem. Więc jak widzieliście, dodanie własnej czcionki z własnego pisma absolutnie nie jest trudne. Zajęło to dosłownie chwilkę, a myślę, że naprawdę ułatwi pracę wielu uczniom czy studentom, albo po prostu osobom lubiącym swoim pismo, ale którym brakuje po prostu czasu na pisanie odręczne. Uważam to za mega ułatwienie, które zachowuje estetykę naszej pracy. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście zapraszam Was na profil iStudies, gdzie ja i moi koledzy pokazujemy Wam wiele właśnie fajnych tipów, na przykład właśnie na dodawanie własnej czcionki w GoodNotes, czy tworzenie kartek na walentynki, którą zrobiły dziewczyny. Więc jeszcze raz bardzo dziękuję Wam za oglądanie, no i do zobaczenia kolejnych. A więc pa pa!